Witajcie moi drodzy. Dzisiaj postaram się podłączyć tutaj to gniazdko i zrobić wyjście do wideorejestratora. Będę tutaj montował tutaj to gniazdko. Jak widzieliście w filmie, gdzie montowałem, tam poprawiałem ładowarkę, tam tą zapalniczkę. Wyprowadziłem tutaj przewód. No i postaram się tutaj, tak jak kiedyś montowałem w poprzednich samochodach, tak zrobię też gniazdko, żeby tu pociągnąć po słupku przewód i nie musieć się tutaj jakoś kombinować i podłączyć, żeby to wisiało, czy coś takiego. No więc działam. Tutaj są takie łapki, no i cztery zatrzaski. W ten sposób nam tutaj to się tak to prezentuje. Nawet tu mamy otwór taki, który przymocuje tutaj nasze gniazdko do zapalniczki, żeby nam tu nic nie latało. Tutaj mam takie kupione, jak widzicie, gniazdko z krokodylkami. Oczywiście chodzi mi tylko o gniazdko, bo krokodylki mi niepotrzebne. Kupiłem je po to, bo było tanie. No i tak, odkręcę tutaj. O, widzimy plus, minus, rozlutuję to, przylutuję tutaj te kable i będzie to wszystko dobrze.
Tu mamy minus, tu mamy plus. No i dobrze. No i lutujemy. Tu jest minus. Może ja go skrócę, bo niepotrzebny taki długi. O. Zaraz, zaraz. Jeszcze jedna rzecz. Zapomniałem włożyć tej reszty tutaj. O. Tutaj plusowy. O. No i dobrze. I jak widzicie, tutaj już mam założoną to gniazdo i nakleję tą gąbkę, żeby tutaj mi się nic nie ślizgało. O. I tutaj przypnę przy pomocy trytki popularnej. O, wszyscy znamy. Tutaj jest takie niewdzięczne miejsce troszkę, powiem szczerze. O, i będzie ok. Jak widzicie, tak to tutaj nam wygląda. Już tutaj podłączyłem wtyczkę od zasilacza. Czy to jest w zasadzie zasilacz od rejestratora? Rejestrator jest tutaj. Zamontowany rejestrator to Mio. Taki jest zwykły, prosty model. Garminowski jest w Captivie obok. Więc na razie tutaj montuję tego Mio. Zwykły, prosty model, ale nagrywa bez żadnego tam problemu.
Rejestrator już zamontowany. Przewód poprowadzony tutaj. Tu po słupku. Jak widać, że nic nie widać. Gniazdo wpięte. Kurczę, wszędzie trawy koszą, więc taki dźwięk jest, no nie poradzę nic na to. No i tu już zasilanie też. Więc klapkę można zamknąć. O. Klapeczka zamknięta. Nic tutaj nie widać. Tutaj widzimy tylko ten przewód. W sumie mogłem go dać niepotrzebnie przez wiązkę, no ale dobra. Dołem bym puścił, no ale jest jak jest. Już nie będę teraz tego wszystkiego wyciągał. Tutaj widzimy złącze diagnostyczne. Zobaczymy teraz, jak on nam tutaj ożyje. Jak widzimy, łączył się. Jeszcze trzeba tylko godzinę poustawiać i tak dalej. Już wszystko poustawiane, także działa prawidłowo.